Ona po prostu chciała odpocząć. To było wszystko. Po całym tygodniu krótkich przesiadek, nieprzespanych nocy i kilometrów lotu przez wzburzone niebo, pragnęła tylko kilku minut spokoju. Gdy otworzył szklane drzwi, zapach gorącej kawy i stłumione odgłosy rozmowy zdawały się zapraszać do odpoczynku, ale gdy tylko przekroczył linię wejścia do pokoju VIP, nastrój się zmienił. Cisza zapadła natychmiast, jakby ktoś nacisnął przycisk wyciszenia na całym świecie. Głowy powoli się podnosiły, nasze oczy się spotkały i nagle nie była już zwykłą kobietą, która tam wchodziła. Ona była błąd systemowy. Wyraz twarzy był wyraźny, chociaż nikt nie wypowiedział ani jednego słowa. Twarz za twarzą. Oczy rzucające okrutny, jadowity osąd, niewidzialne, lecz ciężkie jak beton. W kątach zaczęły rozbrzmiewać szepty, ukryte spojrzenia, stłumiony śmiech, ludzie trzymający telefony komórkowe, udający, że są zajęci, ale wyraźnie, po prostu obserwujący. A potem nadszedł pierwszy cios. Szybko podszedł pracownik w nienagannym mundurze. Uśmiech, który jej się ukazał, był tylko fasadą, ledwie skrywającą jej obrzydzenie i dyskomfort. Młoda damo, chyba się pomyliłaś, sprzątanie jest przez boczne drzwi. Zamarła. Żołądek się przewrócił, poczuł ucisk w gardle. Wzięła głęboki oddech, próbując zachować spokój, ponieważ nie był to pierwszy raz. Nie, nigdy tak nie było. Ale następny cios był jeszcze słabszy. Mężczyzna siedzący w jednym z foteli, nie przejmując się nawet zachowaniem dyskrecji, skomentował na tyle głośno, że wszyscy mogli go usłyszeć. Jest tak wiele rzeczy, które widzimy w dzisiejszych czasach, a inna kobieta po drugiej stronie pokoju dodała: tak, są ludzie, którzy nie znają swojego miejsca. Słowa tną głębiej niż noże. Były czymś więcej niż dźwiękami. To były zdania, potępienia ukryte pod postacią opinii. Mocno ścisnęła pasek torby, serce zaczęło bić szybciej, krew waliła tak głośno, że aż ogłuszająco, ale najgorsze miało dopiero nadejść. Z tyłu pomieszczenia pojawił się ochroniarz, sztywna postawa, twarde spojrzenie. Nie pytając o nic, po prostu podszedł do niej z tym spojrzeniem, które wielu zna, lecz niewielu ma odwagę przyznać. Ten wygląd, który już zdecydował, kim jesteś, tylko na podstawie twojego koloru skóry, tylko na podstawie twojego wyglądu. I właśnie w tym momencie zdała sobie z tego sprawę. Nie mieli pojęcia, kim ona jest. Nie wyobrażali sobie, że kobieta, którą upokarzali, miałem zamiar wywrócić ich świat do góry nogami, a to, co miało nastąpić później, Było tak ważne, że nie chodziłoby tylko o nią. Dotyczyłoby to każdego, kto pewnego dnia usłyszałby: nie pasujesz tu. Gdy poczuł, jak te spojrzenia palą jego skórę, powróciło stare, niemal zapomniane uczucie. To było to samo uczucie, które czułem w dzieciństwie, kiedy szedłem do szkoły w moim prostym mundurku i usłyszałem szepty dochodzące od strony bramy. Gdy wchodziła do klasy, oczy jej kolegów przechodziły przez nią, jakby była niewidzialna, niewidzialna, aż do momentu, gdy musieli jej przypomnieć o miejscu, które ich zdaniem powinna zajmować. Pilocie, ty? To nie dla ciebie. Ona pamiętała. Każda sylaba, każdy śmiech pogardy, każde spojrzenie mówiło bez słów. Ludzie tacy jak ty tam nie docierają. A jednak poszła, poszła, kiedy wszystko mówiło nie. Lata i lata trzaskania drzwiami przed twoim nosem. Życiorysy wyrzucane do kosza jeszcze przed przeczytaniem. Testy, w których wynik wydawał się być przesądzony jeszcze zanim zapięła pasy w symulatorze. Ale nie chodziło tylko o widoczne bariery. Byli niewidzialni. Ci, których nikt nie widzi, ale którzy się duszą. Te, które sprawiają, że każdego dnia zastanawiasz się, czy problem leży w tobie, czy w całym świecie, który uznał, że nie masz prawa marzyć. Walczyła z tym wszystkim. Przeciwko systemowi, wbrew statystykom, wbrew szeptom i spojrzeniom z ukosa. Każde zajęcia, każdy test, każdy lot treningowy był niemym krzykiem. Mogę, mogę to zrobić i zrobię to. Aż jej się udało. Został pilotem. I nie, to nie był byle jaki pilot. Była dowódcą, odpowiedzialna za setki istnień ludzi, którzy każdego dnia powierzali jej swoje życie, pozwalając jej przemierzać niebo, przedzierać się przez chmury, pokonywać burze i bezpiecznie lądować w dowolnym miejscu na świecie. Ale w tym momencie nikt tego nie widział. Dla nich nie była dowódcą, nie była wysoko wykwalifikowaną, przeszkoloną i przygotowaną profesjonalistką. Dla nich była po prostu kolejną osobą. Kolejna rzecz, która ich zdaniem tam nie pasowała. Jeszcze jedno, które powinno wejść od tyłu, a gdy trzymała torbę, zastanawiając się, czy walczyć, czy zrobić to, co zawsze jej robiono, udawać, że jej nie ma. Jedno stało się jasne, nieważne ile metrów wspięła się. Uprzedzenia, które nigdy nie pozostały na ziemi, zawsze próbował wspinać się razem z nami, ale tego dnia, w tej właśnie chwili, miał upaść i spadli z wysokości, której nigdy nie zapomną.
Wtedy zdała sobie sprawę, że na tym się nie skończy. Ochroniarz przyspieszył. Szerokie ramiona, zablokowana szczęka. Jego dłoń zaczynała się już zamykać, gotowa zrobić dokładnie to, co wielu podobnych mu ludzi robiło. Tak wiele razy, z tak wieloma ludźmi takimi jak ona, nawet nie zadając sobie trudu zapytania, nawet nie biorąc pod uwagę możliwości popełnienia błędu. Wyciągnął ramię. Twardy, zimno, bezpośredni. Pani, proszę, niech pani pójdzie ze mną. Teraz i zanim zdążyła odpowiedzieć, pojawiła się inna postać. Menedżer pokoju VIP, wysokie obcasy, blazer wyrównany i to spojrzenie. To spojrzenie łączące w sobie pogardę, niecierpliwość i fałszywą wyższość kogoś, kto myśli, że rządzi całym światem. Nawet nie czekała na wyjaśnienia, nawet nie zapytał, kim ona jest, nawet nie zadał sobie trudu, żeby dokładnie przyjrzeć się legitymacji, którą miał na szyi. Po prostu wykrzyknął to w obecności wszystkich. To nie jest miejsce dla ciebie. Nie wiem, jak się tu dostałeś, ale wyjdź, zanim zadzwonię na policję. Cisza była absolutna, a jednocześnie ogłuszający. Niektórzy się śmiali, inni wyjęli telefony komórkowe, niektórzy udawali, że nie widzą, ale wszyscy, absolutnie wszyscy oglądali, ponieważ jest to ulubiony sport ludzkości, widzieć, jak ktoś jest upokarzany i udawać, że nie ma się z tym nic wspólnego. Ale tego dnia chybili cel. Wzięła głęboki oddech, bardzo głęboko. Wydawało się, że serce eksploduje mu w piersi. Ciało się trzęsło, ale nie było to spowodowane strachem. Nie, już nie. To było coś, co nosiła w sobie przez lata, dekady, pokolenia. To był ciężar oburzenia, z wściekłości kogoś, kto jest zmęczony. O osobie, która całe życie spędziła pochylając głowę. Tylko po to, aby móc dotrzeć tam, gdzie mało kto, prawie nikt, wierzył, że może dotrzeć. A potem zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Powoli, ze spokojem graniczącym z rozpaczą innych, wyciągnęła złoty dokument, który wisiał jej na piersi. Podniósł go bardzo wysoko. Zwrócił się do ochrony. Zwrócił się do kierownika. Objęło cały pokój. I stanowczym, głębokim głosem, ostrym jak brzytwa, powiedział: jestem kapitanem lotu 432, a ty właśnie popełniłeś błąd, który będzie cię kosztował więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Efekt był natychmiastowy. Kierownik zbladł, ochroniarz cofnął się o krok. Pasażerowie? Niektórzy z nich szeroko otworzyli oczy, inni z trudem przełknęli ślinę. I właśnie w tym momencie, dokładnie w tej sekundzie, że zdali sobie sprawę, ten dzień był bardzo, bardzo daleki od bycia zwykłym dniem.
Burza dopiero się zaczynała. Radio firmowe zadzwoniło. Najpierw sucha diagnoza, a potem jeszcze jedno, bardziej pilne. W ciągu kilku sekund głosy zaczęły się na siebie nakładać na częstotliwości wewnętrznej. Jest sytuacja w pokoju VIP. To kapitan, kapitan lotu 432. Powtarzam, dowódca lotu 432. Na zewnątrz pasażerowie zaczęli zdawać sobie sprawę, że coś jest nie tak. Pracownicy biegali nerwowo, rozglądali się dookoła i rozpaczliwie szeptali. Menedżer pokoju VIP trząsł się, ręce się pociły. Ochroniarz po prostu zniknął. Zniknął w tłumie, jakby ziemia się otworzyła. Ale było już za późno. Bardzo, bardzo późno. Dowódca stanowczy i zimny, tym samym głosem, którym tak często kierował samolotami w czasie burz, wydał wyrok, co sprawiło, że serca członków zarządu linii lotniczych zamarły. Dopóki nie nastąpią publiczne, formalne przeprosiny przed wszystkimi, nie wystartuję i mój zespół też nie. Panika, dezorientacja, chaos. Radio stało się polem bitwy. Krzyki przełożonych, menadżerowie proszą o posiłki. Dyrektorzy rzucili się do działania, opuszczając spotkania i pędząc na lotnisko. Dowódca odmawia lotu, czeka 287 pasażerów. Mamy już dwa odwołane loty z powodu braku kapitana rezerwowego. Media społecznościowe zaczęły wrzeć. Ktoś to sfilmował, ktoś opublikował. Nagranie wideo przedstawiające ją stojącą, trzymającą dokumenty, stojącą twarzą w twarz z tymi, którzy próbowali ją upokorzyć, zostało już udostępnione tysiące razy w ciągu kilku minut. Komentarze pojawiały się co sekundę. Wstyd, jasny rasizm. Pozywajcie tę firmę, aż zabraknie krzeseł. Zaczęły dzwonić gazety. Serwisy informacyjne zamieszczały nagłówki w czasie rzeczywistym. Reporterzy spieszyli się na lotnisko, a w środku pracownicy chodzili jak duchy, blady, zaginiony, zdesperowany, ponieważ to nie był po prostu lot stacjonarny. To nie był tylko kryzys w pokoju VIP. To była cała linia lotnicza, rozpadająca się na oczach całego świata, a najbardziej okrutny? Wiedzieli, że wszystko się zaczęło, bo spojrzeli na kobietę i uznali, że nie zasługuje na to, żeby tam być. A teraz ona miała kontrolę i nie mieli dokąd uciec. Przeprosiny nadeszły, ale kiedy jest za późno, to już nie jest wymówka, to rozpacz. Wcześniej wyniosła menedżerka teraz trzęsła się przed kamerami, zmuszona powtarzać słowa, które zdawały się nawet nie wychodzić z jej ust.
Firma głęboko żałuje tego, co się wydarzyło i przeprasza kapitana, ale szkody. Uszkodzenia były już nieodwracalne, ponieważ podczas gdy ona czytała ten wyuczony tekst, patrzyła w podłogę, próbowała zniknąć. Wideo już przekroczyło granicę. To był ogólnoświatowy trend, nagłówek we wszystkich portalach informacyjnych. Kapitan doświadcza rasistowskiego upokorzenia we własnych liniach lotniczych. Pilot odmówił startu i przerwał całą operację po tym, jak padł ofiarą dyskryminacji. A to, co nastąpiło później, to była lawina. Organizacje praw człowieka, prawnicy, ruchy antyrasistowskie, politycy, gwiazdy, wszystko, wszyscy domagają się sprawiedliwości. Pierwsze powództwo zostało złożone tego samego dnia. Pozew o odszkodowanie za szkody moralne, strukturalny rasizm, nękanie i publiczne ośmieszenie. Potem zaczęło się śledztwo w sprawie pracy i to, co było ukryte, wyszło na jaw. Stare opowieści, skargi ucichły, dokumenty, które nagle wyłoniły się z cienia. Firma próbowała przetrwać, próbowano to stłumić. Do ostatniej sekundy próbował udawać, że to był po prostu odosobniony błąd, ale cały świat już to widział i nikt nie spuszcza wzroku z ognia w czasie rzeczywistym. W niecałe 6 miesięcy akcje spółki spadły, sponsorzy zerwali kontrakty, klienci anulowali bilety. Nazwa firmy stała się synonimem wstydu, uprzedzenia i moralnego bankructwa, dopóki nadeszły ostatnie wieści. Suchy, bezpośredni, nieustępliwy. Linie lotnicze oficjalnie ogłaszają upadłość. Cisza, ta sama cisza, o którą czuła, gdy przekroczyła próg pokoju VIP. Ale teraz nie chodziło o nią. To było o nich, o całym systemie, który przez dziesięciolecia decydował, kto zasługuje na miejsce na szczycie, a kto powinien zostać w piwnicy. Ale tamtego dnia nie była to jedyna czarnoskóra kobieta, która się sprzeciwiła. Całe pokolenie zmęczyło się słyszeniem, że to nie dla nich. Nie zniszczyła tylko jednej firmy, zniszczyła całą konstrukcję i na jej miejscu postawił na jej symbol. Okrutne przypomnienie, ktoś, kto jest ignorowany przez całe życie. Kiedy zdecydujesz się przejąć kontrolę, już nie ląduje, ponieważ teraz ona sama opowiada swoją historię i nie będzie już prosić o pozwolenie na start.